Dziś odcinek w wyjątkowo innej aranżacji, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Wynika to z tego powodu, iż obecnie tamten pokój, w którym zazwyczaj nagrywam, jest niedyspozycyjny, tak to nazwę. Howdy towarzysze, cześć, tu Pysiek, a to kolejny odcinek Furniedziałku, czyli cotygodniowej serii poświęconej fandomowi furry. Standardowo przypominam wam o Discordzie, link w opisie. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, jak dołączyć do fandomu, jak zrobić własną fursonę oraz jak poznać tutaj futerka. Zapraszam. Żeby jakkolwiek identyfikować się w tym fandomie, wypadałoby posiadać fursonę. Ale chwila, chwila, przecież ja nie umiem rysować, nie znam artysty, nie stać mnie, jak mam zrobić sobie sonę? Cóż, jest parę sposobów, żeby zapobiec takim sytuacjom. Jednym z tych sposobów jest stworzenie swojej fursony w jakimś generatorze internetowym, chociażby w Makerio, link w opisie. Drugim jest pobranie darmowego template'u z internetu. Taki template możecie sobie po prostu pokolorować i żeby coś takiego w internecie znaleźć, wystarczy wpisać waszą rasę po angielsku i frazę ref sheet i powinno wam wyskoczyć. Jeśli natomiast nie masz pomysłu, jak zrobić swoją sonę, polecam się poinspirować czymś w internecie. Przy czym poinspirować nie znaczy ściągnąć, ukraść, skalkować. Pamiętajcie, że kradzież czyichś furson jest bardzo zła i w tym fandomie na pewno was za to opie... bardzo źle o was powiedzą. Jak już macie stworzoną swoją fursonę, pewnie chcielibyście poznać parę futerek. Ale jak je znaleźć? Gdzie je poznać? Gdzie z nimi pisać? Oprócz oczywistych grup typu Furry Polska, futrzaki możecie spotkać na aplikacji Telegram. Jest to zupełnie darmowy komunikator dostępny na komputery i telefony i w sumie chyba wszystkie urządzenia. Wystarczy go pobrać i jedyne, czego potrzebujecie, to zalogować się tam za pomocą swojego numeru telefonu. No i dzięki temu będziecie mieli dostęp do aplikacji, która zawiera naprawdę masę fajnych opcji, a co najważniejsze, będziecie mieli kontakt z dużą ilością futer. Oprócz Telegrama możecie również poszukać futrzanych Discordów. Żeby łatwo wam było odnaleźć stronę, która was interesuje, polecam wejść w ten link. Możecie tam dołączyć do masy futrzanych Discordów, a co najważniejsze do waszych lokalnych społeczności telegramowych, czyli wojewódzkich grup fandomowych, gdzie to możecie poznać futra po prostu z waszej okolicy i się z nimi zaprzyjaźnić. Oczywiście mity w dzisiejszych czasach są dosyć trudne ze względu na panującą pandemię, ale myślę, że już niedługo to się zmieni. Jeśli macie osiemnaście lat, możecie się zintegrować z futrzastą społecznością na takich konwentach jak Futerkon, Kungfur, Gdakon, albo po prostu poszukać jakiegoś lokalnego mitu w barze czy pubie. Oprócz tego futrzaki można spotkać na targach fantastyki, których w całej Polsce jest naprawdę mnóstwo. Comic Con, Warszawskie Targi Fantastyki, Opolkon, Rumkon, Magnificon, Sabat Fiction Fest, Pyrkon. Tego jest naprawdę dużo. Praktycznie w każdym większym mieście wojewódzkim macie konwent, na którym można spotkać futrzaki. W odnalezieniu futrzakach na targach fantastyki pomoże wam Facebook albo Telegram, gdzie możecie się umówić z futrzakami, żeby się spotkać na przykład przed targami w danym miejscu na daną godzinę i razem na nie pójść. Oprócz tego mamy również fursuit walki, które są bardziej realną rzeczą w obecnych czasach. Żeby się z nimi zapoznać, po raz kolejny posłuży nam aplikacja Telegram. Swoją drogą, chyba wystarczająco dużo się na tej aplikacji dzieje, żeby was nakłonić do założenia jej, co? Obecnie fursuit walki są organizowane w praktycznie całej Polsce. W Kielcach, Krakowie, Katowicach, Wrocławiu, Warszawie, Lublinie czy Gdańsku i tak dalej, i tak dalej. Są również organizowane tak zwane mini-walki, na przykład ten w Bydgoszczy, gdzie również możecie poznać parę futerek. Mam nadzieję, że <laughs> wymieniłem swoją drogą większość z tych walków, starałem się researchować. Informacje na temat wydarzeń w fandomie możecie znaleźć chociażby na moim Discordzie, link w opisie. Możecie też je znaleźć na Facebooku czy właśnie Telegramie. Polecam wam przeszukać internet z frazą furry i może coś wtedy znajdziecie. Na terenie Polski jest masa furmitów, ale pamiętajcie też o tych zagranicznych. O nich powiemy sobie w przyszłych materiałach. Pewnie niektórym z was wpadnie taki pomysł do głowy, że żeby pójść przecież na taki meet, koniecznie potrzebny jest fursuit. Ale tutaj was zaskoczę. Nie jest potrzebny w zupełności. Nie warto się spieszyć z tym fursuitem. Nie jest najważniejszy fursuit, tylko najważniejsi są ludzie, najważniejszy jest fandom. Fursuit walki i wszystkie mity to tylko tak naprawdę przykrywka, żeby poznać masę fajnych ludzi, razem się zintegrować i stworzyć naprawdę zgraną i fajną społeczność. Najważniejsi są ludzie i to właśnie na tym powinniśmy się skupiać, by stworzyć fantastyczną społeczność, która będzie siebie zawsze wspierać. A fursuit, cóż, no można się obejść bez niego. Ja czasami też narzekam, że chodzę w fursuicie, bo nie mogę chociażby pójść od razu potem na jakiś afterek po konwencie, powiedzmy. Muszę się przecież rozebrać, może wziąć jakiś prysznic, zazwyczaj jest się spoconym. Jest też dużo rzeczy, które w fursuicie przeszkadzają ci w takim ogólnym byciu, ale jeżeli chodzi o fursuity, opowiem wam o tym w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że odcinek jak zwykle wam się bardzo podobał i zostawicie tutaj łapkę w górę i subskrypcję. W następnym odcinku powiem wam, jak powiedzieć, że jest się futrzakiem bez wywołania zażenowania u drugiej osoby, czy też na przykład u rodzica. Ja byłem Pysiek, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym Furniedziałku. Trzymajcie się, hej hej! Swoją drogą chciałem bardzo pozdrowić Roxy Foxy, ze względu na to, że na moim Instagramie mnie o to po prostu poprosiła, a ja tak zwlekam z tym i zwlekam. Przepraszam tak długo, ale pozdrawiam tutaj na filmie. Mua, pa pa.